Fałszywa flaga aborcji. Nie. Yy, nie aborcja jest tematem zastępczym dla innych tematów, takich jak niszczenie gospodarki, lockdowny i tak dalej. Nie dla innych tematów, ale tylko cząstkowy zakaz aborcji jest tematem zastępczym dla całkowitego zakazu aborcji i metodą fałszywego wroga. To znaczy teraz w ten sposób PiS uwiarygadnia się kłamliwie w oczach katolików, bo udaje, że walczy o życie nienarodzonych dzieci. Bzdura. Bo co to jest zakaz aborcji eugenicznej? To tylko zakaz aborcji eugenicznej, który ma wywołać protesty, a te protesty tych lew- lewaków i różnych rozwydrzonych dzieciaków i ludzi, którzy nie rozumieją, co to jest metanoja, co to jest zaparcie się samego siebie, wychowani przez ten syndrom Bambiego i te wszystkie bajeczki, wychodzą masami teraz na ulicach, będą atakować, krzyczeć, jaki to Kaczyński zły i w ten sposób tego Kaczyńskiego uwiarygodnią. Lewica i PiS w ten sposób idealnie ze sobą współpracują, jedni drugich uwiarygadniają. I o to chodzi, żeby katolików w konia zrobić, a dzieci dalej są mordowane. Oni powinni całkowicie, jeśli już to ostrzej, nie, nie łagodniej, ostrzej, całkowicie aborcji zakazać i o to walczyć od początku, od piętnastu lat, nie? Oni tutaj kręcą, że czekają na wyrok Trybunału, a codziennie łamią konstytucję jakimiś swoimi ustawami, rozporządzeniami. To jest taka hipokryzja, że aż nie wiem, co to jest w ogóle. Nie dajcie się złapać w metodę fałszywego wroga. Oni specjalnie wywołują tutaj, lewica krzyczy, że PiS zakazuje aborcji, zakazuje. Właśnie nie zakazuje. PiS specjalnie ich prowokuje do kłamania, że oni tutaj są super, chcą katolicki Taliban zakazać aborcji. No właśnie, dobrze by było, gdyby zakazali, ale nie zakazują. To tak jakby gdzieś było możliwe mordowanie Polaków, tak? Ale ktoś wprowadził ustawę, że dobra, to będziemy mordować, będziemy walczyć o zakaz mordowania Polaków między dwunastym a trzynastym rokiem życia. Tak to działa. Że wszystkich innych można mordować, tylko między dwunastym a trzynastym i zrobimy z tego wielką aferę, że obroniliśmy Polaków. Kłamstwo! Metoda fałszywego wroga. Tak jak była metoda fałszywego przyjaciela, o której już mówiłem wcześniej u mnie w materiale, tak jest metoda fałszywego wroga, którą teraz umacniają duopol. Popis. Polewica i PiS. Tak? Oni chcą razem tu se trzyma. I znowu zrobić w konia katolików, że oto oni bronią katolików, bo tak mówią ich przeciwnicy, lewacy, że oni tutaj strasznie super katolicy, jacyś ten. I katolicy wtedy myślą, oho, oni tak mówią, to znaczy, że PiS jest dobry. Specjalnie to robią. Nie dajcie się zrobić w konia. Oni nie wiedzą, na czym polega katolicyzm.
Nie zabijaj, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu, a pozwalają na to, by obwiniać i moralnie szantażować tych, co zachowują się normalnie, chodzą bez masek, co wskazują na przypadki śmierci z powodu tak zwanych obostrzeń, tych wszystkich terrorów sanitarnych, które zabijają, bo zabijają ludzi, co umierają pod drzwiami szpitala, zabijają ludzi, co ze stresu objawy ich zwykłych gryp tak się potęgują i rzeczywiście można... To tak jak ktoś zaczyna myśleć o swędzeniu, to go wszystko zaczyna swędzieć. Wy tego nie rozumiecie? Metoda fałszywego wroga, fałszywego przyjaciela. Oni cały czas na tym bazują. Chcą ich wzburzyć, żeby oni krzyczeli przeciwko nim, jacy to straszni katole, i za, że zakazali aborcji. Tak będzie lewica mówić, że oni zakazali aborcji, a nie zakazali. Czyli uaktywnili swojego rzekomo wroga do tego, żeby ich uwiarygodnił w oczach katolików. Nie dajcie się w to, oni powinni piętnaście lat temu już walczyć o zakaz aborcji, dlatego była afera z marszałkiem Jurkiem. Wy nie pamiętacie, co się działo w Polsce? Jak się wykręcali, że nie mogą, że trybunał, a tu wszystko mogą łamać konstytucję dzień w dzień. I mając na sumieniu ludzi, co umierają pod drzwiami szpitala ze stresu, w domach, samotnie, którym upadają gospodarki, wieszają się, bo nie mają za co żyć. Mając ich na sumieniu, jeszcze wywołują taką narrację w społeczeństwie, żeby się samo społeczeństwo zjadło, żeby ludzie niszczyli tych, co zachowują się normalnie, obwiniali tych, co chodzą bez maseczek, że są jacyś źli, mają na sumieniu obowiązek, są odpowiedzialni za zdrowie starszych. No właśnie, są odpowiedzialni i mają na sumieniu zdrowie osób starszych, jeżeli przyłączają się do kłamliwej narracji i chodzą w tych maskach. Jeżeli mają taką świadomość, bo jak nie mają, no to są sami zmanipulowani. Ja, wiedząc, jaki to jest oszczerczy i fałszywy mechanizm, mam obowiązek chodzić bez maski. Nie mogę uwiarygadniać tej kłamliwej i oszczerczej ich narracji, bo to zabija ludzi, ta panika. Ludzie przecież do tej pory, jak się przychodziło do lekarza, to się pierwsze co pytał, jak miał duszności, objawy sercowe, to sprawdzał, czy to nie jest nerwica. Bo tak się też objawia nerwica. I tak mówili lekarze, jak nawet mówili, sugerowali ludziom, szczególnie na, na fundusz, że sobie wymyślają, że mają tylko ten i, i sami sobie robią chorobę. I teraz tak se wszyscy sami robią chorobę. Wiecie, rozmawiam ze starszymi ludźmi, co opowiadają, co to w telewizji mówią, trumny, to ludzie umierają, tak? I ci ludzie są tacy spanikowani, jak przez całe swoje życie nie byli. To ma ich nie zabić? To ich zabija. Nie wirus, tylko wasza panika, która dopiero jest samospełniającą się przepowiednią. To zabija ludzi. Ludzi tutaj we wioskach więcej zabiła ta panika, co gdzieś na wyrostki ich nie przyjęli do szpitala, bo i umarli. Nie dlatego, że COVID. COVID to można każdemu wpisać. Wszyscy będą mieli, większość z nas będzie miała, no i co? I każdemu wykryją jakiegoś tam, jeszcze na podstawie tych P C R-ów, testów, które nic nie wykrywają, one nie wykrywają wirusa. One są fałszywie dodatnie te wyniki, co nawet jego twórca tego testu mówił, który umarł rok temu. Jak umarł, to mogli zrobić aferę, bo już teraz się nie zabierze głosu. A nawet jakby zabrał, to by go zagłuszyli.
Co? Zrobić testy, które nic nie pokazują, mówić, że pokazują i na tej podstawie robić statystyki, na podstawie tych statystyk straszyć ludzi. Przecież to jest już u podstaw błędne. Nie ma żadnego dowodu, a jak naukowcy wskazują na tą błędność, to ich zakrzykują, że foliarze, że teorie spiskowe. Nie. To ci, co mówią, że trzeba lockdownu nosić maski, szerzą niesprawdzone teorie. Są jak złodziej, co najgłośniej wrzeszczy łapej złodzieja. To tworzą samospełniającą się przepowiednię, bo to w końcu zacznie zabijać ludzi, którzy stracą odporność, nie będą przyjmowani do szpitali. W szpitalach oczywiście służba zdrowia ma problemy, bo przez fałszywe te testy, kurde, koronawirusowe nie przychodzą lekarze do pracy, bo są, mają dodatni, wynik dodatni, są na kwarantannie i nie ma kto robić, a szpital pusty. Jedno, dwa łóżka i tak jak pokazali w tej ekspresie ostatnio, <laughs> jeden, jeden pacjent, dwóch, a tak to puste łóżka, tylko nie ma personelu, no bo wszyscy siedzą w chałupie, bo ich wysłali na kwarantannę. No i robią taki szantażyk moralny, taką manipulację, że mówią, no to dobra, to jak jesteś taki mądry i chodzisz bez maseczek, to przyjdź do szpitala i pomagaj, bo sobie lekarze nie radzą. He? Ta? Ciekawe. Pierwsze co robią to test. Jak ci wykryją koronawirusa, a połowie ludzi mogą, większości mogą wykryć, to cię nie przyjmą. He? I cię jeszcze przymkną. I cię przymkną i będzie nie będziesz siedzieć w domu na, na, na kwarantannie. Takie cwaniaczki, tak se to wykombinowali. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. Lekarze siedzą w domach. Nie robić testów, niech przychodzą, niech w ogóle nie badają żadnego koronawirusa, tak samo sportowcy wszyscy. Co z tych badań? Wszyscy mamy wirusy gorsze niż te, które tutaj teraz nagle ktoś tam gdzieś odkrył. Nawet o nich nie wiemy, że istnieją i cały czas je roznosimy i co? I tak to byśmy musieli cały czas się wszyscy pozamykać, pozabijać, bo jesteśmy potencjalnym zagrożeniem, bo nawet ty, tyle tych wirusów, co nawet nie wiemy, że są, a, a powodują różnego rodzaju choroby, które są, powiedzmy, mają przyczyny dotąd nie do końca zbadane. A co wy myślicie, że lekarze dokładnie sprawdzają, jak ktoś umiera? Coś tam wpiszą, ten... Umiera, a bo umarł, na, na zapalenie płuc, na grypę, na, czy tam na zawał, na to się wpisuje. A tutaj wokół tego wszystko jest pełno różnych wirusów, bakterii, różnych drobnoustrojów. O ile w ogóle teoria tych zarazków jest zasadna, ale ja to się nie znam, to, to, to nie jest istotne. To jest takie kłamstwo, że aż głowa boli. Wy nie dajcie się i policja chodzi. Ten ksiądz jaki jest, taki jest, nieważne. Sakrament wchodzi, proszę uklęknąć, tu jest najświętszy sakrament, a ten policjant do niego, pan mi nie będzie wydawał rozkazów. Co to jest? Cezaropapizm? Oni nie mają prawa, Kościół jest starszy na tych terenach niż, pa niż państwo polskie. Kościół utworzył państwo polskie tutaj. A o ile, czy jest w ogóle ciągłość tego państwa, to nie wiadomo. Policja ma padać na kolana i zamykać tłuc pałkami, nie ma mowy. Nie dajcie się zrobić w metodę fałszywego wroga. Oni uaktywnili, wzburzyli tych lewaków, żeby mówili, że PiS zakazał aborcji, żeby ci łże przeciwnicy uwiarygodnili ich kłamstwo. PiS nie, nie zakazał aborcji. Tylko wzburzyli lewicę, żeby ona potwierdziła, że zakazał, żeby tak gadała. Tak gadają, że PiS zakazał, PiS zakazał, tak od dawna zakazał. A nic nie zakazał. Co, co zakazał? To jakby zakazał morderstwa dzieci między dwunastym a trzynastym rokiem życia, a wszystkie inne można by było mordować. Na tej to jest zasadzie, rozumiecie? Aha, i jeszcze jedno.
Mówicie, że maseczki to nie są po to, żeby chronić tych, co chodzą w maseczkach, ale żeby ci, co chodzą w maseczkach, nie zarażali innych. No tyle tylko, że jaki to ma sens, jak wszyscy, większość ludzi chodzi w maseczkach. Wtedy do gry wchodzi argument i to ignorujecie bardzo obłudnie, że maseczki szkodzą. I może to one dopiero wywołują problemy. Nie możecie zignorować tego głosu, tylko trzeba sprawdzić. Natomiast wasze twierdzenia, że maseczki cokolwiek pomagają, nie są w ogóle w żaden sposób uzasadnione, tylko wy tak zakładacie. I szantażujecie moralnie tych, którzy podważają tą opinię, wskazują na głosy naukowców, którzy mówią, że to wszystko szkodzi. Ta cała panika, maseczki, tak, ta atmosfera, to zabija. I to ignorujecie i robicie szantaż moralny jak złodziej, co najgłośniej wrzeszczy łapaj złodzieja. Jeszcze policję nasyłacie, robicie afery, wpisujecie w ustawy, żeby wszyscy mają się zaszczepić. I w ogóle ignorujecie głos, że te szczepionki mogą szkodzić. No mogą szkodzić. No pewnie, że mogą, jak każda substancja, każde działanie może szkodzić. Machanie nożem na, w te i we w te byle jak, bez ładu i składu też może zabić. Wy tak machacie nożem tych waszych maseczek i obostrzeń. Przecinacie żyły ludzkich żyć. Rozrywacie na strzępy całe organizmy społeczne. To zabija. Nie wiecie, że psychika jest zjawiskiem fizycznym, neurologicznym. Psychika to jest ciało. Ciało to są procesy fizykochemiczne w organizmie. Stawiacie innym zarzuty te, które moglibyście postawić sobie. I to jest tak przewrotnie podłe, że aż, aż zęby trzeszczą i nie wiadomo, jak to nazwać. Niszczycie ludzi normalnych. Wywołujecie chorobę, którą wieścicie. Jesteście jak ten strażak, co bierze i nalewa ochotnikom, którzy przyszli mu pomóc, bo wrzeszczał, że się będzie palić jutro, bo susza, nalewa im benzynę do wiader i kazuje polewać wysuszony las, na który zaraz gdzieś tam rzucił butelkę, spadnie ten i wszystko za- się zapali. Zapali, bo sami go... Po... A jak ktoś przychodzi wrzeszczy stop, tam w tych wiadrach jest benzyna, wy ten las dopiero podpalacie! To robią z niego wariata, mówią, że jest foliarzem, szerzy spiskowe teorie i że będzie odpowiedzialny za śmierć biednych zwierzątek i ludzi, którzy spłoną. Nie! To jest takie obracanie kota ogonem i metoda łapaj złodzieja, złodzieja co najgłośniej wrzeszczy łapaj złodzieja, żeby odwrócić uwagę od siebie. I to wrzeszczy na tego, kto go na gorącym uczynku przyłapał i kto mu skradzioną torebkę wyrwał, żeby oddać ofierze. Po prostu brak słów na tą przewrotność. Że ludzie widzą trupy w telewizji, a nie widzą już, że ludzie umierają w szpitalach, bo się nie dostali na jakiś wyrostek zwykły, co wcześniej by normalnie przyjęli i obsłużyli. Tego ludzie po prostu już żyją w świecie symulakrycznym i w świecie obrazów telewizji, a już rzeczywistość jest dla nich nierzeczywista, tylko substytut rzeczywistości jest dla nich miarą wszech rzeczy. Tak, i to zaufanie symulakrom to jest to samo zjawisko, co czynienie ołtarzyków z telewizorów i komputerów, które przebadałem na odpowiedniej ilości przykładów, tak, na odpowiednio dużej próbie, na wsi jednej, drugiej, trzeciej, też badając wnętrza domów stare, które są przekształcone na nowe, takie w sprzedawanych domach gdzieś w aukcjach internetowych.
W realu, w aukcjach, wchodząc, robiąc zdjęcia, ludzie w miejscach dawnych ołtarzykowych po przekątnej do pieca stawiali telewizor. W starych domach. Później tak samo w nowych sobie próbowali coś takiego stworzyć, taki ołtarzyk z telewizora czy tam komputera, nawet obrusik często pod tym, albo na, na telewizorze był. I to może nie wprost, nie specjalnie, że tutaj traktowali telewizor jak bóstwo, ale wtórnie stało się takim wyznacznikiem zasad i prawd. Stało się to pudło, z którego coś gadało, w, którą, w, który, w które ludzie patrzyli. Dawniej miejscem orientacyjnym, na którym się patrzyło, na który był zorientowany cały wzrok domostwa, był właśnie ołtarzyk. Święte obrazy, krzyż, skoncentrowany na węgle, na ważnym rogu domostwa. Teraz i układ się zaburzył, a tam, gdzie się nie zaburzył, tam telewizor jest idealnie w tym miejscu, a obrazy święte wiszą byle gdzie, według zasady estetycznej, a nie symbolicznej, organizującej ludzkie myślenie. I to jest jeden z takich, malu, takich malutkich takich przykładów tego przewrotu mentalnego całych społeczeństw. Ale to tak na marginesie odsyłam do książki Katologika, Lek na zarazę Zachodu, do projektu Mistyczny styl życia w innym miejscu na moim kanale. I tak właśnie do tego doprowadzili i teraz mogą sobie ludźmi sterować jak chcą. Zrobić z wami co chcą. A wy się tak dacie? Dacie się? To jest jeden wielki pic na wodę i taka manipulacja. Przyjdź do szpitala, jak jesteś taki mądry. Moralny szantaż. Nie dajmy się zaszantażować. To jest stara sztuczka. Takich zagłuszająca trzeźwy i uczciwy osąd. I niestety wpisująca się w metodę polegającą na łamaniu ósmego przykazania: nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu, i w starą zasadę cywilizacji naszej, mówiącą, że to na oskarżającym ciąży obowiązek udowodnienia. A tutaj nie, oskarżający traktuje swoje oskarżenie i jego podstawę jako oczywistość. I to ten, kogo oskarżył, ma się bronić. Nie, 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 to tak nie działa, bo tak można każdemu zniszczyć życie, o wszystko oskarżyć pierwszego lepszego człowieka z ulicy, który nam się nie spodobał, że jest mordercą, złodziejem, puścić plotkę i zrobić z niego świnię. To wy tak działacie. To jest kompletnie jakaś antycywilizacja całkowita. Antycywilizacja. Potworna nieuczciwość i podłość, taka zwykła ludzka podłość. I teraz ta podłość jest nam narzucona jako rzekoma norma. Żadna norma. Wariatkowo. I teraz wariaci, jak widzą normalnego człowieka, to mówią to tak jak w tym przysłowiu, że przyjdą takie czasy. No i przyszły. Normalny człowiek idzie z odsłoniętą twarzą, jak zawsze chodzili i, i ło, wielkie zło, bo jesteś winny, wielkie zło. Nie dajmy się.
Choćbyśmy mieli przetrwać gdzieś po jakichś dziurach w skrytkach, to przetrwamy. Bo Bóg jest z nami, a On jest ponad to wszystko. Bóg w Trójcy jedyny. Przykre jest to, że z kościołów nas wyganiają, jak nie spełniamy tych poleceń terrorystów i szantażystów. Nie, nie, Kościół nie może tak robić. Musimy wymagać od swoich pasterzy, żeby nie dali się zaszantażować. Idę. Zostańcie z Bogiem.